No way! Dobra, zagrajmy jakiś poddymiony gambit z internetu. Dobra, pokażę wam na 1000 elo, jak wbijemy, pokażę wam coś pięknego. A teraz zagrajmy, to jest chyba takie najbardziej otwarte. Na wyższym poziomie nie działa, bo po zbiciu C3 jest D5, ale zagrajmy to. Ale nob. Dobra, udajemy, że nie widzimy, że to jest za darmo i gramy tak, okej? Niech to bije. No ty rurko, ty. Dobra, atakujemy. Dalej udajemy, że nie widzimy tego. No co za łeb? No zbijesz to dzisiaj? Dobra, roszada, ostatnia szansa. Pij. Dobra, mój przeciwnik to Nobas. Dobra, ostatnia szansa, definitywnie. Nie, mój przeciwnik zapomniał jaj z szatni. No, tak naprawdę za każdym razem od razu się to bije, jeśli mówimy o prawidłowych szachach, bo zobaczcie, że macie tutaj, jak przeciwnik nie przyjmuje gambitu, odbijacie i macie potężny po prostu centrum, nie? Zobaczcie, że on teraz jest beciakiem, jak to się mówi w języku karionerowskim, a ty jesteś sigmą z centrum, nie? W ogóle to jest bardzo dobre bicie, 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 ale masz taki atak, że gdzieś tutaj wygrywasz najprawdopodobniej. Rel? Zastanawiam się, czy to nie jest lepsze, ale ma taki ruch. Dobra, gramy to. Święcenie pionków potrafi być dobre. Czy święceniem figur można wielbić Boga? Oczywiście, że tak. Dobra, lecimy dalej. No dobra, hopla. Moi drodzy, wszyscy gracze, którzy grają ze mną w trakcie tego speedruna, dostaną swój ranking zwrócony. Nie jest to scam. Dobra, po tym szachu ma takie posunięcie i po tym atakuje jednocześnie dwie słabości. Tu i mogę dać primówę. Jak zrobi długą roszadę, to jest to nam na rękę, bo tutaj wszystkie figury ustawimy i atakujemy. Brak piona to nie jest minus pozycji, to jest nasz największy plus, bo możemy grać gambitowo. Dokończamy rozwój. Ja wiem, ktoś by napisał emotka nerd, mogłeś odzyskać piona. Człowieku, gdybym chciał odzyskać piona, to bym już 3 razy to zrobił. W dupie to mam, ja chcę też mata. Szkoda czasu na odzyskiwanie materiału na takim low elo. Na low elo się ciśnie. Hop. Teraz odzyskałem piona, ale przede wszystkim chodzi o to, że atakuję mu roszadę. Ej, widzowie, mam ochotę na czwartą kawę. Mogę pić czwartą kawę? Chyba mogę, nie? To idę po kawę. Ale to jest powalone. Siedzę na streamie i gadam. <laughs> No pojebane. <laughs> To był skrót myślowy. <laughs> To był skrót myślowy, ziom. Dobra, dochodzimy do przeciwnika, tyłeczka się dobieramy.
Witam Kreta, da radę zagrać Intercontinental Ballistic Missile Variation, a i otwieram bramę energetyczną.
Człowieku, ty napisałeś tam tyle informacji, że poczekaj, bo ja muszę kawę. Nie wiem, co to znaczy. Ballistic Missile Variation. Kurwa, boję się, że powiedziałem coś banable, bo to brzmi jak zagłada Rzymianinów. No dobra, służ pomocą, to pokaż mi ten wariant. Nie jeden z was by tutaj zbił, ale wydaje mi się, że to jest najlepsze posunięcie. Ej, widzowie, jak oceniacie moje szachy? Oj. Czy gram ciekawe szachy waszym zdaniem?
Tłumaczę na język szachowy. ICBM to Tennison Gambit po prostu.
Tennyson Gambit? A też zapomniałem, jak się nazywa Tennyson Gambit. Ej, dobra, pokażę coś, co jest nielegalne. Jeżeli ktoś lubi przyspieszonego skurczyna, przyspieszonego smoka od Dawida Czerwa i złości się, że tylko czarnymi to może grać, pokazuję wam sztuczkę.
Hello guys, welcome back to another chess tutorial. Yes, it is me, Vikram Rahul Abhishek Pranav Raje.
Białymi też można grać przyspieszonego smoka.
Today I will yet effective chess strategy any rating will be guaranteed to fall for.
Zobaczcie. Dosłownie to jest pozycja lustrzana do smoka. Zobacz, jak obrócisz, co to jest?
Will show you why the standard opening, King's pawn to e4.
Co ty dodałeś na Sacrifice?
Black responds with the Scandinavian Queen's pawn to d5.
Ty faktycznie, Intercontinental Tennyson Gambiten.
This is black's first mistake. To an active square.
Co to znaczy trapen?
Okej, zagram.
Nie pracować, a zarabiać.
Zagram.
Grasz zajebiste szachy. Nie słuchaj tych dźwigni nożnych z chatu.
<laughs> Dźwigni nożnych. Czy chodziło o... A dobra, nie będę mówił. Kaws, dzięki za suba. Dobra,
Dobry.
żółw rzeczny dla ciebie. Dobra, patent jest taki, że gramy przyspieszonego smoka, tylko że ja go nie umiem grać. Więc teraz zobaczcie, jak się przypatrzycie, traktujcie szachy jak naukę życia. Zobaczcie, tutaj masz fianchetto, tutaj nie masz piona C, tu grasz i tu masz wszystko, tak? To jest dosłownie przyspieszony skurczybyk. 1 do 1. Nie żartuję. Tylko że przeciwnik się słabo ustawił, nie? Czy komuś zaimponowało to? <laughs> Nie. Ej, bez kitu. Jak zrobić, żeby mieć czat na Twitchu taki, jak ma streamerka average 50 widzów? Jak zrobić, żebyście byli tacy mili i wysyłali donaty rzędu tam, nie wiem, 5 stówek, miłego dnia UW. Jak to jest k***a możliwe, jak masz między nogami? Ej, dobra, uwaga, odgrywamy przez 5 minut gameplay streamerki average widownia 50 widzów. O, hej wiatromocy. Dawno cię nie widziałem na streamku. No, co tam? Awans dostałeś w pracy. No opowiedz, dokładnie o to pytałem. Oj widzowie, ostatnio zobaczcie, kupiłam nową klawiaturę. Głupio by było, gdyby się zniszczyła. Oj, rozlałam wodę na klawiaturę. Kurwa, najlepsze jest to, że naprawdę rozlałem wodę na ziemię. Czekajcie.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Miłego dnia UW.
Dzięki Kaw 0 za suba. Mua. Serduszko, serduszko dla ciebie.
Siema maleńka, za ile softy wysyłasz albo jakieś zdjęcia stópek?
Sorry stary, ale ja się szanuję.
Na nową klawiaturkę. Miłego wieczoru, uśmiech.
Ojej! Uuu, serduszko, buziaczek.
Hejka słodka fluszet cat, pokażesz, co masz pomiędzy nogami owo.
Ale stary, no tak nie poderwiesz kobiety, nie? Takim tekstem to sobie gadaj do matki. Zresztą wysyłasz 5 zł. Pff, jak mało zarabiasz, to zmień robotę, kurwa. Słuchajcie, dlaczego poświęci... Oj, nie zauważyłem.
Dzień dobry.
Kur.
Dzień dobry.
Dobra, no tu jest taki wariant niby, nie? Najgorsze jest to, że w tym wariancie przechodzę w przegraną końcówkę, no ale ratuję porażkę. Wiecie co, wydaje mi się, że na tym elo łatwiej będzie zostawić sobie konia, niż bić wieżę, nie żartuję.
Bo widzicie, już zyskałem teraz jakieś figury. Wieża za free? Tak, ale właśnie mówię, dlaczego jej nie zbiłem. Po to, żeby oszukać chłopa koniem. Dobra, i teraz patrzcie, jakbym poszedł królem, to przegrywam. Więc muszę cofnąć gońca, bez kitu. Antyreklama przyspieszonego skurczybyka? Nie, no przecież mam wygraną znowu. To, że słabo zagrałem ja w debiucie, nie znaczy, że debiut jest słaby. To tak jak ty na przykład użyłbyś szamponu do włosów, myjąc nim zęby i powiedziałbyś, że chujowo działa.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ostatnio oglądałem znowu Outlasta u ciebie i przecież horrory to samograj.
Umówiliśmy się na horror, ale po Metin 2 Challenge. Chcę znaleźć horror, który naprawdę będzie straszny, a trudno o dobrą gierę. Chociaż prawda jest taka, że ja tak kozacza realnie boję się tego, no ale skończy mi się ban na Twitchu, to zrobimy horror. Kurde, czy ja tutaj miałem ruch król E2? Miałem. Boże święty, co ja wyprawiam? Ja naprawdę gram to jak 1000 elo. Dlaczego zagrałem koń A3? Bo chcę zagrać tu i podejść tutaj królem. Tej piosenki to chyba nie słyszałem 100 lat, bez kitu. A dobra, po tym posunięciu zagram tutaj i zagram tu. I blokuję teraz te piony i gońca. Jest i wygrałem. Bo atakujemy jeszcze gońcucha, nie? Jezus, ja się naprawdę w tej partii męczyłem, a to jeszcze nie jest takie obvious, bo tu, kiwka, tu, tu, kiwka. Ej, dobra, jestem głupi, widzowie, czy szalony, czy oba? Poczekaj. Tu. Dobra, krecie jebany, nie pomyl się, bo teraz tak. Skoczek B1 broni partię i na pewno wygrywam, ale chcę wam pokazać moje umiejętności liczenia szachowe. Bicie, bicie, król C4, F6, G4 wygrywam. F5, G4, H5, H3 wygrywam. F5, F5, tu, tu, kurwa. Jeszcze raz, F5, G4, bicie, bicie wygrywam. F6, G4 wygrywam. Dobra. No nie pierdol. A nie, przecież ja i tak wygrywam. Przecież ja zawsze wygrywam, bo gram tu i zdobywam pionka. To whatever. Tylko poczekaj, no nie wygłupiaj się, nie wygłupiaj się. Zapomniałem o tym, że król C3 zawsze mam. Ty, chciałem zbić, jeszcze bym przegrał. <laughs> Ty, jak na 850 elo, to on gra jak dwóch random Rusów. Naprawdę. Naprawdę, dobrze, dobrze gra. Nie no, bo zobaczcie, po zbiciu G4, a F4 mam. Dobra, po prostu ja jestem tuchedem i zakładam i chwalę przeciwnika, który pewnie też gra jak tuchet. Dwóch tuchedów gra ze sobą i mówią, słaby jesteś, nie, to ty jesteś słaby. Jaki remis, typie. Ten oponent ma 1800 na blicu? Co? Ej, bez kitu. Ma 580, ty. A ja czytam z tych czatów, czytam na tym czacie takie głupoty i wszystko łykam, jak pelikan. Dobra, udało się. Okej, opozycja, pchamy se pionka. Umiecie takie coś wygrać? Dobra, widzowie, wącik edukacyjny. Od teraz wy wykonujecie ruchy za mnie. Piszecie ruchy. Jaki jest ruch białych? Zobaczymy, jak dużo osób z czatu. Niech to będzie dla was. Nie no, B5 chujowe. Jezus. Najlepszy jest król C4. Odcinasz tego króla jak najbardziej, zabierasz mu pola. Król C4, od teraz już gracie sami, no. Teraz B5 bardzo dobre, odcinasz kolejne pole, pięknie. No i teraz masz dużo dróg do wygrana. Najlepszy król D4, bardzo dobrze. Czekajcie. Jeszcze nie, najlepszy jest król C5 w zasadzie, tu i tu. I dopiero król idzie. Tak? Tak, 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 tak. A tu, tu, tu. Nie, źle. Tu, tu, tu.
Tu. Tak, dobra, to jest najlepsze jak coś. Jak coś, to to jest najlepsze posunięcie. Najdokładniejsze, jeżeli chcemy się bawić w silniki. Nie no, ja nie wiem, dzisiejszy dzień to jest jakaś katorga. I zobaczcie, dlaczego ten ruch był najdokładniejszy? Bo teraz cofnie się tutaj król, to my dopiero teraz lecimy królem. On wraca i traci jeden ruch w praktyce. Tu, tu, tu. Dobra, jeszcze raz. Tu, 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 tu. Jesteśmy ruch do przodu. Chodzi o dokładność, że jesteśmy teraz najdokładniejsi. Dobra. Pokażę wam tą pułapkę, czekajcie. Czemu on tego nie bije? Ale nudy. No dobra, widać, że chłop jest generalnie, moi drodzy, słabym graczem, bo chce zagrać Londona, więc zobaczcie, jak mu wejdę do głowy. Zagram tutaj i nie zagra koniem, przecież ten chłop dostanie depresji po tym wszystkim. Dobrze, jakbyś był taki dokładny nie tylko w końcówce, gdzie masz pion, 10 pionów więcej, tylko no rel, rel. I zobaczcie, i ten chłopak już jest załamany, on się zaraz poddam, coś czuję. Przecież, o właśnie, o tak. I patrzcie, ja dalej mu to blokuję. Dosłownie niszczę chłopakowi marzenia. No przysięgam, że chłop się naoglądał poradników, kupił kurs Londona i takie coś dostaje. Przecież on już przed komputerem płacze. A w szachach to jest bardzo istotne, żeby niszczyć marzenia nobom. Wiecie, że to są słowa Dawida Czerwa? Dawid Czerwiec powiedział, że szachy to gra ludzi... Kurwa, brakło mi słowa, no. Nie, złośliwych, złośliwych. Dobra, tu se zagram, bo jest zabawne jakieś ruchy mam. <laughs> Szachy to gra ludzi akustycznych. No to też. <laughs> Wiecie o tym, że podobno nadchodzi Gambit Królowej 2? Przecież to oznacza znowu tutaj napływ tylu nowokretów. Widzowie, będziecie trollować ich na wszystko. <laughs> Będziecie krecików bejtować na wszystko. Nie, ja czytałem, że to jest fake news, a teraz przeczytałem na oficjalnym fanpage'u Netflixa. Chyba że to był taki oficjalny fanpage Netflixa <laughs> jak Laura Skrzypczak i Marek Płomienny. Ej, widzowie, kurwa! Chyba się szykuje zbiórka na Toronto. <laughs> O, bez hitu. W ogóle Jezu, ja tu wszystko wygrywa, ja już się gubię. <laughs> Normalnie można grać. Marek Płomienny na czacie! Bez kitu. Co za ruch? No nie wiem, czy ja chcę tą darmową wieżę, no. Mam wrażenie, że coś tu lepszego było. Od jakiego poziomu myślicie, od jakiego elo będę miał naprawdę takie prawdziwe wyzwanie, żeby przegrywać? Ty nic nie tłumaczysz? No dzisiaj to jest słabe tłumaczenie, prawda? Dobra, wchodzimy na tłumaczenie, tylko zrobię chawy, bo muszę przyznać widzowie, że troszeczkę, troszeczkę dużo z wami gadam, a mało tłumaczę szachów, rel. O, to jest ten wariant, co wam kiedyś chciałem pokazać, bardzo ciekawy. Ej, dobra, patrzcie na to. Po zbiciu jest taki primów. I po zbiciu jest taki primów. Co? Nie wiem, co jest najlepsze, to czy to. Po zbiciu tutaj jest odbicie tu, skoczek F6, bicie, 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 bicie i mam pionka więcej. Nie, mam równo. Po tym jest ruch goniec E6, bicie D5, czyli dupa. Ale gram tu, bicie i tu. Koń D7.
Ja pierdykam. Widzowie, puszczamy kierownicę. Zobaczcie, że mogę zagrać tu, on daje szacha, ja gram tu, on bije wieżę, ja gram tu i on bije drugą wieżę. Rel? Chcecie zobaczyć, jak dwie wieże święcę? Let's go. Ty, czemu nie zbił wieży? Chciałem mu oddać dwie wieże za darmo, a chłop tak się ucieszył, że piona zbija. Szukam dzieci. 7, 6, 8 lat. <laughs> Kurde, ja będę miał jakiś chess gate. Chodziło mi o to, że szukam dzieci, naprawdę. Szukam ambitne dzieci. 6, 7, 8 lat, które chcą się rozwijać szachowo i mają ambicje na zdobycie na przykład mistrza Polski, coś takiego. Jeżeli macie dzieci swoje, macie córkę albo syna, albo brata, albo siostrę, to mogę wziąć pod skrzydła takiego juniora i nauczać go za darmo. Bez wulgaryzmów i w pełni profesjonalnie, tak jak umiem oczywiście. Ponieważ zawsze z tyłu głowy miałem takie coś, że chciałbym bardzo mocno wyszkolić ambitnego juniora, który coś w życiu osiągnie w przeciwieństwie do mnie. Brat ma 43 lata. Nada się? <laughs> Za darmo? No jasne, tak. <laughs> Co to za akustyczna wersja Rybsona? Boże, Grubsona, przepraszam, Rybson. <laughs> Dobra, widzowie, zobaczcie, jakie są dymy na szachownicy. Znowu oddałem wszystkie pionki, ale ja wiem, że to działa. Bo szachy, no popatrz na tą pozycję. Jak to wygląda, no? Przecież to jest tragedia, no. Ja mam ochotę się poddać, a ja gram białymi. Po prostu na chwilę obróciłem z punktu widzenia czarnych i już mam ochotę się poddać. A, bardzo ważna sprawa, bo tutaj napisał do mnie jeden widz, że ma chrześniaka 9 lat. To od razu mówię, potrzebuję juniora, który już ogarnia ruchy, umie się ruszać, zna podstawowe zasady, umie dać szacha mata. Mi się nie chce nauczać od zera. Najtrudniejsze w nauce szachów ludzia jest dla mnie to, żeby uczyć go tych podstaw, bo to są takie nudy. <laughs> Za stary. <laughs> Nie no, wiek ma jeszcze git. <laughs> Ej, zagrasz całą partię w ten sposób, że do góry nogami? No mogę, mogę, jeśli was to interesuje. Dobra, idę kawę zrobić, ja p***dolę. Co się dzisiaj dzieje? Od kolejnej partii tłumaczę wszystkie ruchy, już bez. Widzowie, ile można maksymalnie wypić kaw dziennie? Ile maksymalnie kaw można wypić dziennie? <laughs> 30, kurwa. Kiedyś czytałem taki artykuł, co gość wypił jakieś 20 Red Bulli, coś takiego, bardzo dużo. I tak mu serce biło, to pewnie fake, ale miał takie duże serce. Kidarkuzi zasuwa. Ty, ja w ogóle Hetmana za darmo mogę łapać, a nie zauważyłem. Ciasteczka cookies. <laughs> Ciasteczka cookies. A, dobra. Człowieku, jakie widły koniem? Nie było tu wideł. Dobra, od teraz tłumaczymy. Gram na jakąś dziewczynę. Nie, to jest Josh, sorry, nie zauważyłem. Dobra, moi drodzy, powiem tryhard. E4, E5, prosta idea, walka o centrum, tu kontrolujemy pola, przeciwnik tu kontroluje pola. No nie wiem, czy chłop gra szewca. Jak mamy grać tryhard, to gram tryhard. A, do góry nogami? To do góry nogami nexta. Ale gówno.
Zawsze jak ktoś gra F3, to paniszuj go i bij tego skoczkiem tego piona. Zawsze! Bo teraz już można primowować to i wygrywasz partię. On gra teraz tu, kiwkasz tutaj, koniec partii. Zawsze. Napisałbym mu, że wstyd. Co jakby zagrał król F1? To samo. A nie. Po król F1? O kurwa, ty, to nie działa po król F1. Dobra, wyjebane, grunt zadziałało. Ale go pogonię. Patrz, gdzie on tego królewicza już ma. Dobra, poczekajcie, bo tu jest mat. Żebym się nie pomylił. Tu, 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 to tu.
Dzień dobry.
Dobra. Jak się pomyliłem, to piszecie beka wszyscy.
Siema skanie, nie za bardzo łapie króże, że będzie dobrze.
Okej.
Koleżanki co się piękny nas jest trzech w trawie, a i tak chętne dalej się rozbiera.
13 lat to już za stary jesteś. Dobra. Ten teraz debiut, który zagrałem... A, do góry nogami gram, dobra. Ten debiut, który zagrałem, wygląda bardzo mało ambitnie. Ty, ja zapomniałem o tej opcji w ogóle. <laughs> Patrzcie. Bombowy skoczek. Ale jestem prymitywny i bezbeczny. Co było w tym śmiesznego? Ja mam 24 lata. Przepraszam za ten cringe'owy dowcip. Jeszcze się zaśmiałem jak jakiś zjeb. Ani to śmieszne, ani mądre. Przysięgam. Stream petarda, no przepraszam. No dobra. Atakujemy pole F2. To jest mój cel. Generalnie wyprowadzam w ten sposób figury. No dobra, zagrajmy to w sposób klasyczny, nie? No kurde, dobry ruch. Ej, gram na pola. A ta, to ja. <laughs> Jestem p***any. <laughs> Dobra, tu wchodzi taktyka? Nie wchodzi, muszę zagrać D6. <laughs> Ale jaja. Dzisiaj to się zachowuje naprawdę, jakby było coś kurzone przed streamem. Naprawdę, no zobaczcie, tylko że nickname mi się nie zgodził, dobra. Ty, teraz to chyba nie działa, bo tu bicie, tu i tutaj tracę figurę, ale daję gdzieś tutaj pewnie mata, albo przynajmniej duża inicjatywa. Stream to z tego będzie. <laughs> Jak on na to wpadł? Oh my god, dobra, go next. Ej, to jest bez kitu Mergani. I nie... Jak się nazywa taki ktoś jak RAU? Co robi takie piosenki? Typu, na przykład, no nie wiem, Blender. Czemu tak muzyka napierdziela? Bo czasami podgłaśniam, żebyście wajbowali ze mną. Okej, atakujemy pole C2, ale troszeczkę gubię się w tym wariancie. Nie znam tych wariantów. Powiem szczerze, że szkoda czasu uczyć się takiego gówna. Dobra, wracamy do Sunk Requesta. Akurat ten wariant znam najmniej. Ty, po tym ruchu to ja w ogóle nie policzyłem wariantu, bo jest tu, tu, bicie, bicie, bicie. Koniec D2. No właśnie, trzeba czarować. Ty, a może w ogóle poczarujemy i po C3 zbicie koniem, bicie? No tego nie widziałem. Czy wyjebane, nie? Widzisz, nie widzisz, bo nic ci nie grozi, ale no sam fakt, że nie policzyłem, źle o mnie świadczy. Pawko, do której strumyk wykrzyknik Metin. <laughs> Wykrzyknik plan. <laughs> D5, no bo musimy tego skoczka wykopać, zdobędziemy gońca. Czemu tak spadłeś z rankingiem? Wiesz co, miałem straszny wypadek. Dopadła mnie mentoroza. Wow, ten ruch to petarda, wiecie dlaczego? Dlatego. On nie może przecież tego zbić. A jak zbiję tego atakera, to ja to odbiję hetmanem. To jest Wixapol version? Hej, hej. Kurde, raz w życiu byłem na Wixapolu i niestety, <laughs> znaczy niestety, bo chciałem powiedzieć, że niestety tylko po alkoholu, ale nie o to mi chodziło. To chyba wygrywa. No straci hetmana tutaj, nie? Ale ogólnie powiedziałbym, że ten wariant no nie jest godny polecenia. Nawet nie wiem, czy przypadkiem to nie wygrywa natychmiast. Jest skoczek F3 TBH, ja gram tu, no... Szach, tu, szach, tu. Szach. Okej, nie znalazłem. To było najlepsze. Jestem... A nie, wieża się, co ja w ogóle pinguję na tym czasie? Aha, ale to... Dobra, ty. A, to zagrałem, to dobrze zagrałem. Wieża B3, po wieży B3 jest bicie i po zbiciu jest bicie i dalej mam wygraną, nie? Wiem, że niektórzy z was na pewno takiej muzyki nie lubią i są ludzie, dla których ta muzyka jest asłuchalna, a powiem wam, że ja takie łupanki lubię, nie wiem dlaczego. Lubię taką giga łupankę, te dźwięki mnie pobudzają. Bo tutaj są dwa typy ludzi. Jedni piszą straszne gówno, a drudzy tapujemy, tapujemy i giga impra, nie? Tak by the way, to jedni i drudzy to puchety, nie? <laughs> Ballada Disa z Xayoo.
Spokojną, jasną.
Jeszcze kojarzę, jak jest ta nutka, ty drucha we mnie masz. Dobra, wyprowadzamy wszystkie figury, zobaczcie. Mimo przewagi po prostu najprostszą drogą będzie zagranie każdą figurą i danie mata. Siema, ciągle szachy, czy ty robisz coś innego? Poczekaj, wejdę w twoje logi. Ej, nie, ty nie trolujesz. A nie, ty trolujesz, dobra.
Lecz nie uwierzę, że nie będzie królem, skoro ma.
Kiedy kontencik z szachowym gotem? O, figura za darmo. Norel. Dobra, no darmowy koń to widzowie nie od razu wiesz.
Ej!
Tutaj jakieś maty zaraz będą. Na moim elo grają tak dobrze, nie to jak u ciebie. Norel. Szach. Tu. Gdzieś tu jest siatka matowa. Ej, kurwa! No nie wiem, dobra, jak to nie zadziała, to istnieje szansa, że jestem po prostu idiotą, nie? Czekajcie. No dobra, let's go. A! No ty... Dice of cringe, dobra. Jakby tu poszedł, to by dostał fajnego mata koniami, to wolał wszystko popsuć. Zapomniałem, że ma dwie drogi odejścia, no i tak mam turbo wygraną, ale popsuł punkty stylu, no to tak jakby, nie wiem. Dobra, za karę i tak dam mu mata jakimś pionem czy czymś. Muszę się dowartościować na 800 elo. Zagrać. Gdzie ten król w ogóle zaszedł? To miał być speedrun, a nie szukanie ładnych matów? Nie, to nie miał być speedrun, to miała być bardziej nauka widzów, a ja nic nie gadam. Dobra, druga szansa na rehabilitację. Dobra, nie wiem, tym razem to chyba działa.
Dobra, wywalone. No ja nie widzę tu forsownego mata. Jak tu jakieś maty w jednym są pewnie. Dobra, no nie wiem, tu, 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 kurwa. Ten król dwa razy przeszedł przez całą planszę, no rel. No nie, no znowu! Dobra, ja i też idę królem, nie będzie szalał. Pierwszy raz ruszył wieżą w tej partii chłopak. Trzecie kółko robimy. Tragedia, co? Masakra jakaś. No, zaraz mi eksploduje głowa. To może powiększ sobie łeb. Jest minus 66? No to bijemy rekordy silnikowe. Dobra, wkurzył mnie ten chłop. No, wracaj. Oj. Dobra, czekaj. No way! <laughs> O fuck! Za każdym razem! Za każdym razem. No to co, trzeba dopisać remis. Możemy mieć hikaru w domu? Dobra, GG. Go next. Dobra widzowie, zagrajmy Gambit Królewski. Antonio NQ, chłop chyba grał w Metina dużo. Pokażę wam ciekawy wariant, czyli goniec C4 i po szachu gram król F1. Nieważne, nudy. Wyprowadzamy sobie figury, to wygląda trochę jak partia wiedeńska generalnie, ale bez tej takiej bocznej teorii. Kurde, nie wiem, czy to nie wchodziło. Rożka? D4, bicie, bicie, bicie. D3 tak trochę defensywne, nie w moim stylu, widzowie, no. D4 kusi, ale widzę gołą groźbę okiem gołym. Po prostu zagram tak. Zagram trochę defensywnie. Dobra, zagram tam defensywny ruch. No, widzowie, sojowe hot dogi, rozumiecie to? Ej, dobra, widzowie, poczekajcie, bo tutaj jest bardzo ciekawy patencior. Poświęcę hetmana, oczywiście nieprawidłowo, ale pokażę wam, jak można wykorzystać atak. O ile ten atak istnieje, bo prawda jest taka, że po tym i roszadzie koniec ataku. Ale mam aktywność, dojadę go. Specjalnie oddałem tego hetmana za dwie lekkie, chcę, żeby trochę się działo. Antonio NQ to typowy gracz Metina. To nie jest jakieś poświęcenie godne, wiecie, ale po prostu bazuje na tym, że przeciwnik ma niedorozwój figur, a ja za moment wszystkimi figurami wlatuję w niego, nie? Karioner by mnie nazwał sojową pizdą teraz. Dlatego prosiłbym, żebyście nie wysyłali mu shotów, że będę jadł sojowego hot doga, bo nagrał mnie materiał film. Dobra, wprowadzamy skoczka. Dobra, zagram tu, dostanę jakieś zbędne B5, cofnę gońca, dostanę C5 i zaczynamy teraz czarować, jak magik z Rygi. Wiecie, kim jest magik z Rygi? Nie wiecie? To zaraz wam powiem. Kurde, nie pamiętam. Michał Tal chyba, nie? Miał takie magiczne oczy. Mówili się na nim, że czarodziej z Rygi, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że to był chyba XIX wiek i ludzie mówili, że nie chcą z nim grać w szachy, bo ma takie wyłupiaste oczy, że rzekomo hipnotyzuje przeciwników w trakcie partii. No ale wyglądał jak taki wyłupiasty, wiesz. Wywalone to tylko skoczek.
Kurde, ma taki ruch. On prawie XXI wieku dożył, naprawdę aż tak długo? Nie no, czarodziej z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że faktycznie grał pierwsze piękne partie, ale ludzie też sugerowali, że on tych ludzi bierze i dosłownie hipnotyzuje. No poważnie, jest taka, wiesz, historia typu wykop story, nie? Dobra, nie wypuścić tego, to jest wygrane, tylko jak? Dobra, to chyba wygrywa. I teraz po takim czymś mam taki ciekawy ruch. Wieża bije F7. Whatever. Wow, jeden błąd, cztery poważne błędy, jedno przeoczenie. No ta partia nie mogła być prawidłowa, ale na pewno było tutaj dużo dymów.